No, ale pomóż mi, nie pomożesz, nie? Och, dziękuję, że mnie jednak nie zostawiłeś. <laughs>
A tym razem się zostawię.
Ja też się próbowałem uratować, ale mnie też zabił.
A jasne, ja pamiętam, jak ratowałeś.
No tak, tak, kurde. W końcu nagrywam, to może sobie zobaczyć.
A, no dobrze.
No dobrze, dobrze, już nie będę, kurde, Latynosa ratował, kurde.
O ja nie będę zera ratował.
No i jesteśmy kwita. Kurde, dobra ta broń, którą zdobyłem. Jak sobie level upowałem. Powiem ci, szybka jest dość i podpala i nawet, no dobra. A nie, wezmę snajperkę. <laughs>
Mi się ładnie gra z tą oddaloną kamerką. O, a ja...
Jaki no kurde!
Co?
No bo... <laughs> Co to jest za koleś? Ba, coś tam, coś tam.
Bad move. Bad czy back?
<laughs>
Tam chyba w to się strzela, one później go same biją, nie?
No bo miałem... Jaki duży. No bo ja miałem ten obrazek z lupą snajperską. Miałem, no akurat zatrzymała mi się gra z lupą snajperską. Wtedy, kiedy już mierzyłem.
<gasps> Ja bronię wyrzuciłem! Po zły guzik nie chciałem. Gdzie moja broń? Ej, to jest moja broń.
I czy te małe też strzelają?
Nie.
Zabij kogoś. Tam za mną jest jakiś koleś, z niego nie zabiję. No chyba, że te małe zabijesz. Dobra, będę cię leczył. Oj, nie wiem, czy mi się uda. O. O, teraz ty będziesz musiał. Albo nie, czekaj, dam radę chyba. Zabić jednego.
Jak ja tu padnę zaraz.
A!
<laughs>
Nie wiem, kogo mam zabić.
Za tobą jest jakiś chyba maruder.
<laughs> Ale przede mną już wolę. A, zdążę. Palę się. Dobrze, udało mi się.
A ja mam level 12 się odrodziłem. <gasps> Uuu.
No, o, tam odwracę jego uwagę, a ja będę strzelał, będę się starał strzelać do niego ze snajperki. Kurde, co on ma za broń?
No i przeładować musiał.
Bardzo przepraszam, że akurat tak wyszło. Wyszedł mi obrazek, że no, nie mieliście tak dużego pola widzenia. O, zabiłem go.
Ja go zabiłem.
No to razem go zabiliśmy. No i tak dziwnie to wyglądało. On sobie...
Ale jaki wielki bydlak.
No, on sobie tak skakał, skakał, a ja miałem ten obrazek z lunetą snajperską. Muszę sobie potem zobaczyć. Bo to było takie niefajne.
Come on, baby.
Co? I search key, aha. Ładny most.
No.
Idziesz, idziesz. <laughs> Odbiło się od mojej głowy. <laughs> Andrzej, nie próbuj tak.
No, szkoda broni.
U, jaka ładna mapa. Bloodshot Stronghold. O, Stronghold, Crusader.
Crusader Kingdom. Roland tu będzie.
<gasps> Będzie pewnie obrazek.
Roland!
Yeah. Ale dziwne granaty fajne. <laughs> Ale dziwne granaty fajne. <laughs> Ale takie bardzo fajne. Takie wybuchowe, ale elektryczne. Nareszcie jakiś moduł do granata. Czekaj, ja sobie tylko kupię amunicję. Nie, ja nie chciałem do RPG. No dobra, trudno. Już grasz? No.
Wcale nie gram.
No nie, nie, nie. Jeszcze...
Ja wcale nic.
No nie, już, kurde, zaraz jeszcze przejdziesz grę.
Nie.
Czekaj, bo ja chcę tu poeksplorować. Ej, jaka ładna woda.
Ja nic.
No, no, no. O, ładnie mi przypierdoliło.
<laughs> Taki skromny.
To ja?
No nie ja.
No, chyba tak. <laughs> Jakiś save jest. A million bucks. Granat! No,
Grenade! Woo!
no nie idź, no bo ja się tu trudzę, ty idziesz beze mnie, no to Andrzej.
No przecież nie idę bez ciebie. Jeszcze czekam na ciebie.
No nie, no kurde. <laughs> Co tam masz?
O, jakaś skrzyneczka, ale nie jak ją otworzyć. Aha.
Uuu. Bruiser.
Jeszcze jednego zabiłem. Patrz, jak go zrobię.
Podpalenie powinno działać dobrze. LOL. Dobra, nieważne.
No właśnie, bo ja mam ładną snajperkę shotguna dostałem.
<laughs> Co się stało?
Była koło mnie beczka.
<laughs> Bo ja w nim strzeliłem.
Nie.
Zabierzesz wcześniej.
No.
Tyle jak zabierasz.
Ja nie zabiję nikogo.
Staram się tam ze snajperki ci pomogę. Pomogłem. Zabijesz kogo zabijesz. Ej, głośno mi się to zrobiło ta gra. A tobie? Andrzej?
Co?
Czy zrobiła ci się trochę głośna gra?
No mówię, że no.
No ja nie słyszałem cię. O, ładna ta woda tutaj jest. A, ja sobie tu pokluruję, a ty się tam bij.
Fuck! Run! O!
Zabij tego bruisera tam. Przed tobą.
A już muszę się do niego blisko.
To trochę ci pomogę. Dawaj, dawaj. Dawaj. Wow!
A tam drugi biegnie. Zabijesz kogoś, Dawid?
Co? No chyba powinienem kogoś zabić. No, zabiję go. No jaraj się. Dobra, Andrzej, zaraz pewnie znowu zginę. Dobra, nie, będę ci teraz...
Ja też.
Uhu. Granaty!
Umarłem. Ja go zabiłem!
No! Za tobą. Trudne są te psychole. Wcześniej były takie łatwe w jedynce.
No.
Nie, nie były też takie łatwe, ale no też były mocne.
Witaj w moim świecie. Gdzie on jest?
Pieprzył. Aha, dobra. <laughs> No to kto pierwszy, Andrzej?
Ale o.
Chyba go nie zabijemy. No, ty może tak, ale ja nie. No
Ale strzelać, daj mi przynajmniej szansę.
<laughs> A.
Gdzie on jest? A no, jakiś durny Bóg.
Bóg!
On się przeteleportował normalnie.
<laughs> Tak, jakieś tutaj ładne mam. Te. Cooldown. Kupmy sobie to.
Czekaj tylko chwilkę.
Tego backupa trzeba sobie kupić w końcu.
Ładną broń mam, która trochę wygląda jak Thompson. Z bagnetem.
Bagnetem. Nie mogę jeszcze trzeciej tej kolumny odblokować, ale to potem to zrobię.
<laughs>
Co?
Ach nic, ach nic, ach nic. Ach nic.
Ale ta woda jest piękna.
Gdzie on jest?
Nie wiem. Może poszedł sobie odpocząć.
Kici, kici, kici. Nie, ja go zabić?
Badasie!
A nie, tam jest.
A ty powiedziałeś bijacz. Teraz przed chwilą.
No. No bo mnie wkurzył. <laughs> Nie no. Ulodowiec. A to jest tak, a to była taka pustynia najpierw, nie?
O, nie, dalej jesteśmy w lodowcu. Tylko że w jaskini. Ile?
100,000.
Oj, Roland musiał tutaj się trudzić, biedny. Nie.
A on jest twardy.
Pewnie był sam.
Ty snajper, ciągnij tamtą wieżyczkę.
Ale jak ta Lili się bardzo o niego martwi, gdzie jest to już?
Lili! Nie przesadzaj. Roland to dupek.
No oczywiście, że jednak woli tego, który rzucał na lewo i na prawo ptakiem.
Nie, oczywiście, że lubi Latynosa, woli Latynosa.
<laughs>
Kurdupel, taki Latynos.
No kurde, nie mogę zabić tego kolesia tam na wieży. A nie, a ja myślałem, że ta wieżyczka jest automatyczna, a ja strzelam do wieżyczki, lol, jaki głupi jestem.
No nie da się ukryć.
No. O.
Ale mi w brzuszczysko walnął.
Oj, Latynos upadł. O nie, jest przecież taki różowy. Granat!
Nie, to była moja broń. O, coś mnie męczy! Macie, paciasy! Boom, boom, boom! O, masz! O, o masz! O! Ja to jednak jestem zaje fajny.
No kurde. Gej! No rozwalę tą wieżyczkę.
No, a ja nie.
<laughs> Ja ci pomogę.
Uj, ale zabiorę ci te broń, które leżą.
Nie! Nie!
<laughs> Dzięki!
Ale nie, dobra. Potem jak będziemy wracać, to dam ci. Jak mi się spodobają.
Jak ja to pozbierałem 3. <laughs> Jaki pewny siebie.
Nie, to ja pewnie, ty wziąłeś inne, ja też wziąłem. Ale niebieskie, to już coś. Aha, są takie bronie od białego do pomarańczowego. Pomarańczowy to jest jedna z najlepszych. To są jedne z najlepszych broni.
A nie fioletowe?
Może jeszcze trafi... Nie, fioletowe są przedostatnie. Znaczy, przedostatnie najlepsze.
To ostatnie. No daj mi go zostawić, ja go rozwalę. A ja mam tak, ładny ten rewolwer wziąłem. Bo jeden ma taki... No co to jest? Co to jest? Jeden ładnie wygląda. O tak, ładnie, patrz. <laughs>
Jak to się fajnie odbija. Jak śmiesznioko. Śmiesznioko.
To nie było śmieszne.
Nie, to było.
O, ładny rewolwer. Chyba sobie go wezmę.
Komando.
Jakiś brzydki pistolecik.
Leję, mam tarczę. Nie wiem, czy czekaj, co to daje mi, ale ładnie teraz tarcza u mnie wygląda. Aha. Niby coś tam wytwarza, coś elektrycznego. 30 obrażeń z elektryczności. Fajne.
Mhm, no super. Dawid, jesteś ekstra.
Nie, jestem zerem. <laughs>
Ja wiem, żartowałem, że jesteś ekstra.
No.
Przecież.
No, Andrzej, nie straszysz się. On nawet prawdziwego imienia.
Ja będę pierwszy, ja będę pierwszy. Uuu.
Czekaj. Nie, czekaj, Andrzej. O, Handsome Jack. Siema! <laughs> Tam się nie widzieliśmy. O, znowu idzie psychol.
No nie, ja myślę, że takie normalne psychole ci chodzi. A masz, kurwa!
Kurde, gdy będę miał tego dużo krytycznych... A no, zamknij ryj, no.
A co?
Zamknij ryj.
Ja?
No, bo kurde, ja to coś mówię, tylko...
Ja go prawie zabiłem.
Oj, przepraszam. Zabij tego dużego. O.
Tak właśnie muszę zrobić.
Niebieska broń. Nie, niebieski broń. Ale sobie weź. Ja i tak mam dobre. Level up!
Wow, co to jest? Wskakujemy?
No. Uhu!
I tam masz jakieś fajne efekty?
No.
No. No nawet dobre. <laughs>
A gdzie jestem tam? 200 dolców mi wzięło za to.
Czyżby to ja? Nie, myślałem, że to ja, kurde. <laughs> Już myślałem, że teraz tylko jeden plakat był i to było ja. Też był, coś tam o robotach było, ale no. <laughs> Ładna ta mapa. Ja zrozumiałem hejo, a ty? Hejo, Kapitan Junk. <laughs> O, jakiś fajny ten. To wyrzucamy, to wyrzucamy. Mam już tego strasznie dużo.
Dawid ma tu skrzynkę koło siebie. I rakietnicę w nim.
Kurde no, Andrzej. No, teraz będę ci też otwierał, kurde, wszędzie skrzynki tam, gdzie wtedy, kiedy cię nie będzie. No i spadłem z tego. I hate you, Andrzej.
Dawid. To jest pazerność, Dawid.
Nie no, ale Andrzej, przestań już tak. No i zablokowałem się przez ciebie. No.
Czekaj, się tam zaraz walnę ze swego.
Nie powinienem tędy iść chyba.
Jaki ona ma damage? 1500.
No strzel, zobacz, jak dużo to. Tam to masz tych.
Gdzie? Aha, dobra.
To strzel tam do, naprzeciwko.
Dobra, czekaj.
Tam jest jeszcze jeden z dobrym życiem.
Patrz, tam strzelam. <laughs> Nie wycelowałem. Nie no.
<laughs> Nie dla ciebie ta bazuka, Andrzej, daj mi ją lepiej.
Zobacz teraz, zobacz teraz. O! No nie no znowu! W murek.
<laughs> Naprawdę, jednak nie jest dla ciebie.
Patrz teraz. Barabim, barabum, baraba.
Tylko jeden strzał?
No.
No to dziękuję. <laughs> Weź.
A co za słabe dla ciebie?
Nie lubię bazułek. Znaczy, oczywiście są takie bazuki, ale jakoś... O, zabiłem go na hita fajnie.
To jak ja go zabiłem? <laughs>
Ta?
No.
Myślałem, że taki krytyk po miałem.
Jeb! Wiesz, ile mu życia wzięła? Ej, tak mi się podoba ta. Ale spadłem, cholera.
No, RPG i duże bronie to dla ciebie to. Ktoś do mnie strzela też z bazuki.
Gdzie? Kto do mojego misia strzela? O. <laughs>
Ja pierdolę.
Co?
No zabijam jednego i... Ej, Mad Mike jakiś tam kurleś. Ma 14 level. Uuu.
<laughs>
<laughs> Opuszczam cię.
A, wiedziałem, że coś czują.
Tak, ale ja nie chcę z niego dostać i pewnie zaraz dostanę. O, no mówiłem, no. <laughs>
Mad Mike, chodź tu! O. Się tam czołgaj i płacz przed nimi.
To on płacze przede mną.
Tak, jasne.
Tak, tak. O, jak fajnie spadłem. La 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 la. La la li, la la la. La la li, la la ro, la la la. La li li la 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 ro. La la li la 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 ro, lo la la.
Komando!
Shepard! Komandor Zero.
Komandor Cipas.
<laughs>
<laughs> Oh fuck! Oh my little...
No, no. Kurde, idziemy i giniemy, idziemy i giniemy.
No chyba ty!
<laughs> Powiedział ten, który ostatni zginął. Znaczy pierwszy na pewno. No, ale pomóż mi, nie pomożesz, nie? Och, dziękuję, że mnie jednak nie zostawiłeś. <laughs>
Następnym razem ci zostawię.
Ja też się próbowałem uratować, ale mnie też zabił.
No jasne, ja pamiętam, jak ratowałeś.
No tak, tak, kurde. W końcu nagrywam, to możesz sobie zobaczyć.
Ah, no dobrze.
No dobrze, dobrze, już nie będę, kurde, Latynosa ratował, kurde.
O ja nie będę zera ratował.
No i jesteśmy kwita.
Dobra, chodźmy uratować. <laughs> Nie no.
<laughs> Ty i twoje żarty. O, zginę jednak.
Bitches. Gdzie on w ogóle jest? A tutaj jest.
W twojej dupie.
Ale ty musisz sobie radzić sam.
<laughs>
Ej, jeb!
No i zabiłeś mi go.
Bo ja ultika użyłem. Ej, ja wtedy nawet jak mam nieskończoność amunicji, to i tak mogę z bazuki strzelać, a nie, nie mogę. Dobra, porąbało mi się.
Kurde, <laughs> ile ja nie mogę.
Co?
Nie.
Ile ja nie mogę?
<laughs> No.
Ile ty nie możesz przyjąć na swą klatę? Jesteś baba.
Jestem babą.
Jesteś cipą. Znaczy, ja nie chcę obrażać kobiet, bo bardzo je szanuję. Ale ty jesteś jeszcze niżej. <laughs> Nie, to znowu, jeszcze bardziej obraziłem, że są jakieś niższe. Nie. Po prostu jesteś delikatny jak baba. Jak kobieta.
Tylko wiedziałeś.
Może jesteś kobietą pod tą maską.
Ej, no w sumie wiesz, może ma jakiś tam modulator głosu i wiesz, zmienia.
A może jesteś babą, co ma bardzo niski głos.
A ty może masz ten. Wiesz, bo ty masz plaster na nosie. No też możesz mieć babą.
No wiesz.
Taką małą. I wiesz, taki plaster przykleiłeś sobie specjalnie, nie, że ci niby boli nos. <laughs> Bo ktoś ci kurde stryknął i już cię boli.
Pewnie to Uhu!
Andrzej, radź sobie sam.
Uhu! Bara, raba, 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 raba. Uhu! Ale chodź tu, bo mi tu nikt nie ma kogo zabić już.
<laughs> Stay still. <laughs> Oh, you the best, amigo. <laughs> Dzięki. Dzięki, Andrzej, dobry jesteś.
You are noob. No i znowu przypadek tego <laughs> ultika, że tak powiem, użyłem.
Puh. Ej, jak sobie pod wpływem właśnie tego fioletowego, to więcej damage leci. Większy. O, jakaś ładna broń. No, dzięki.
O, tu się da otworzyć kratki.
Ej, teraz mam tak więcej życia tu się w ogóle.
Roland!
Vault Hunter. Good to finally meet you in person. Hell of a job fighting through those bloodshots.
<laughs> Jak on dziwnie wygląda.
No.
This'll just take a second.
Nie przypadkiem miały być jakieś dźwięki? To tak dziwnie wygląda trochę.
No są dźwięki, ty nie słyszysz dźwięków?
Ma jakieś dźwięki?
No.
Ale w sensie... O, Roland. <laughs> Ale jak dziwnie wygląda. Ale nie, dźwięki w sensie jakaś muzyka czy coś. Masz? Miałeś?
Nie, nie.
Well, that's that.
<gasps> Behind you!
Now let's see about getting out. Vault Hunter! You gotta stop this thing!